Cholera. A, to nie. Wróży dobrze. Trzymaj się! A! A!
Lata! Zaraz nas dogonią!
Tak, wiem, wiem!
No to grzej!
Sam szybciej już nie popłyniemy!
Szlak by to! Płyń w stronę wyspy! Spróbuję ich zatrzymać! Niech to! Zbliżają się! Mają mniejsze łodzie! Staranuj ich!
Tak!
Hej, frajerzy! Powiedzcie swoim szefom, żeby znaleźli sobie własny skarb! Za wiele to ja tu nie zdziałam!
Nie daj im się zbliżyć!
Załatwiłeś ich! E, duża łódź! Duża łódź! Cholera! Cholera! Rzucają miny!
Widzę je!
Płyń w kierunku wyspy i nie daj im się wyprzedzić!
Nathan! Hej!
Nic mi nie! Nic mi nie!
Silnik nie działa.
Co?
Mogę go naprawić, osłaniaj mnie!
Cholera! Dawaj, dawaj!
Spróbujcie ich wysadzić!
Zaraz
Są skończeni!
Jasna cholera!
Haha, trafiła kosa!
Cholera! Kolejni! Lat, no. Sam jak silnik!
Robię postępy! Dawaj, dawaj! Tak, tak! Udało się!
Działa?
Tak, dalej! Zabierz nas stąd! Płyń prosto na wyspę! Nathan, uważaj! Przed nami skały!
Raczej niewiele tu widzę! Cholera! Pozbądź się ich!
Staram się jak mogę! Nathan, szybko!
Trzymaj się!
Po twojej prawej! Uwaga, uwaga!
O cholera!
Nathan!
Nathan? Nathan. Co ja mam z tobą zrobić? Pewnie masz tak samo dość mojego gadania jak i ja. Zostałeś tu ze mną, zamiast jechać na wycieczkę z pozostałymi dziećmi.
Mam to gdzieś.
Tak, i w tym tkwi cały problem.
Dlaczego wyłącznie ja dostaję karę?
Bo to ty zacząłeś bójkę.
Nie chciał mi oddać książek.
Kazałam ci je zostawić w pokoju. Sam jesteś sobie winien.
Nie miał prawa mi ich wyrywać.
A ty nie miałeś prawa podnosić na niego ręki.
Nie chodziło tylko o to.
A o co?
O nic. Powiem na spowiedzi.
Pomimo moich starań, widzę, że bardzo chcesz podążać tą samą ścieżką, co twój brat. Marnujesz się.
Sam! Widzę cię. W górę i dookoła. Ła! Oh, ślisko. Okej, po cichutku. O, o.
Przecież powinniśmy pomagać właśnie takim chłopcom jak on.
Przez niego zaniedbuję kilkunastu innych podopiecznych.
Ale co ja niby mam zrobić?
Zna ksiądz moje zdanie.
Ha, jeszcze nie postawiłem na nim krzyżyka.
Musisz stawić temu czoło.
Posłuchaj, porozmawiam z nim rano. Dobrze?
Życzę księdzu dobrej nocy.
Dobranoc, siostro Catherine.
Wow, to moja teczka. Hmm. Niech to. Muszę się dostać do okna. No dalej. Z drogi, siostro.
Siostro Katrin?
Nie.
A, tu siostra jest. Znowu zapomniałem kluczy. Otworzy siostra bramę?
Już idę.
Chodź. Jeszcze troszeczkę. Sam?
O, co jest, bracie? Orientuj się!
Daj spokój.
<laughs> Miło cię widzieć, braciszku. A co to jest? Naprawdę znowu?
Nieważne.
Kazałem ci unikać kłopotów.
Ale on nas obrażał.
No i?
Mówił, że ojciec nas olał, a nasza matka smaży się w piekle.
Nathan, Nathan, zrozum, on po prostu chciał cię wnerwić, okej? Olewaj takie zaczepki.
I kto to mówi?
Rób to, co mówię, a nie to, co robię. Masz. Przeziębisz się.
A tak w ogóle to co tu robisz? Jak zakonnice cię złapią, wezwą gliny.
Mam coś dla ciebie. Nie chciałem czekać do świąt.
Co?
Jest na zewnątrz.
Miałem unikać kłopotów.
No to zrobimy wyjątek.
Mhm. Heh, niezły skok.
Dalej. Rany, aleś ty lekki. Siostrzyczki cię nie karmią? Hm. Coś tu pusto. Gdzie są wszyscy?
Na rekolekcjach.
Ach, pamiętam to. Jak tam ksiądz Duffy?
Tylko on jest tam w porządku. Powinieneś go odwiedzić.
Nie, nie potrzebuję kłopotów.
Tędy. Już prawie jesteśmy. Hmm, łatwo poszło.
Nie podłożyłeś.
E, podłożyłem, ale... A przynajmniej tak myślałem, ale... To i tak nieważne. Pójdziemy górą.
Górą?
Chodź ze mną. Patrz i ucz się.
Wow.
A teraz na górę.
Robiłeś to wcześniej?
A raz czy dwa. No, dawaj. Teraz ty.
A co tam u ciebie?
Głównie praca.
A co z tamtą dziewczyną?
Którą? Krystal? A, różnie bywa. Znów się rozstaliśmy. Okej. Bez ryzyka? Nie ma zabawy!
O! O!
Weź nie myśl o tym! Dasz radę!
Ha! A!
Ach, trzymam cię!
A!
Ach.
A! O!
Widzisz?
O!
Prościzna.
Ta. To pikuś.
Trzymaj się blisko. Super, co?
No, ekstra.
Chodź tędy.
Tuż za tobą.
Zaraz będziesz skakać.
Okej.
Okej. Dokładnie po środku. Powolutku.
Tylko spokojnie.
Ups, czy to grzech? Chyba tak. Gotowy, Tarzanie?
Tak.
Dobra, do dzieła. Cholera, Nathan! Na wieżę, chodź. Ładny widok, co?
Ta. Nie najgorszy. Byłeś tu już kiedyś?
Na tym dachu? Nie.
Ale wiesz, dokąd iść, tak?
A, mniej więcej. Zostań tu i obserwuj. Eee, o, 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 o! Twoja kolej.
Okej. Dasz radę, dasz radę, Nate.
Dawaj.
O cholera!
Trzymam cię! Chodź!
O, o.
Chodź. Chodź.
Udało się.
Tak. No jasne. Tędy, za mną. Wiesz co? A może pójdziesz przodem?
Serio?
Ta, serio. Będę tuż za tobą. Zuch, chłopak.
Okej, zaczynamy. Wow! Okej.
Teraz na dół.
Zwialiśmy im. Widzisz?
Okej.
Patrz na to. A? <laughs> Dwusetka?
Wow, to jest dwusetka?
Pogięło cię? To przecież jest pięćsetka. C C dwusów.
No co ty?
Ta.
Kradziony, co?
Nie. Skądże znowu? Ej, nie wiem, czy wiesz, ale ja się zmieniłem. Ciężko na niego harowałem. No, śmiało, usiądź. Co?
Wiesz, kiedy odstawiasz takie szopki? Kiedy masz poczucie winy.
Za bystry jesteś, braciszku, wiesz o tym? Dobra. Dostałem robotę. Dobrze płatną. Nawet bardzo, ale muszę na trochę wyjechać.
Na jak długo?
Ech, coś koło roku, maksymalnie. Szybko zleci, zobaczysz, okej?
Zostawiasz mnie.
Przestań, nie dramatyzuj.
Nie wystarczyło, że zostawiłeś mnie w tym miejscu? Dlaczego mi to robisz sam?
Ja robię to dla ciebie. Zarobię kasę dla nas dwóch. A za parę lat jak wyjdziesz...
Jak to za parę lat? Weź mnie ze sobą.
Ja zrozum, sam ledwo daję radę.
Dorzucę się.
Wiem, że nie przepadasz za sierocińcem, ale to teraz najlepsze miejsce dla ciebie.
Nie masz pojęcia.
Okej? Wierz mi, wiem, co mówię.
To nie fair.
Hej, całe nasze życie jest nie fair. Ale żyjemy. Nie?
Ta.
Tak. Wiesz co, właściwie mam jeszcze jedną niespodziankę. Tylko sprawa nie jest taka prosta.
Co?
Znalazłem rzeczy mamy. Wszystko, co sprzedał tata, namierzyłem kupca.
Jak mówisz to, żeby mi poprawić humor.
Nie, przysięgam na Boga.
Gdzie?
O, druga strona miasta. Może byśmy coś odzyskali?
Czyli ukradli.
Jaka to kradzież? To są przecież nasze rzeczy.
Gliny będą miały inne zdanie.
No to nie dajmy się złapać. To co, gotowy?
Niech będzie.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs> uh.
Musisz się bardziej postarać, brachu.
Acabemos con esto.
No chodź.
<laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh? Esto va a ser divertido. A ver cómo te sales de esta, cara. ¿Qué tal esto?
Puszczaj!
¡Agárrenmelo!
Też cię kocham.
¡Lucha como un hombre!
Sam tego chciałeś?
Esto es por meterte con nosotros.
¡Puedes hacerlo!
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
¡Vele la cara!
Czekam.
Te voy a matar, come mierda. Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Zostaw mnie!
¡Ya basta!
Dobra.
¡Derrota esa!
Co jest?
Ya basta, idiotas!
¡Suéltenme!
Ej, nie, nie biliśmy się. E? Prawda, mały?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Ej, chłopcze, daj znać, jak już przejdziesz mutację.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria! ¡Cállalo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Daj spokój. Jak długo chcecie mnie tu trzymać, co? E? A gdzie toaleta?
Patrzysz na nią. Baw się dobrze.
Na pewno. Gracias.
Wstawaj.
O nie, a miałem taki fajny sen, no. Ej, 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 wstaję, spokojnie. A. Dobrze już, kalma ty.
E, jest jakaś szansa na prysznic?
Cállate.
¿Oíste sobre la reserva que encontraron en la celda de Molina?
Dzień dobry, panowie. A może dobry wieczór? Trudno powiedzieć.
Claro que no. Eso de
Eh, Mondrala, właź na schody.
Esos dos tienen todas las...
Viene saliendo un prisionero. Habla la reja.
Dejaron a Molina tranquilo una semana y luego.
Una semana.
Son tipos generosos.
Hej, uszanowanko. Ach. I wilgotno.
Ha! Witaj w Panamie.
¡Ey, gringo! Vi lo que hiciste a Gustavo. Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Te lo mostraré cuando regrese.
¡Ey, Vargas! Déjanoslo a nosotros. Nos encargamos de él.
Atrás! Muévense! Quítense, cabrones!
Ey, ey, tranquilízate.
Wygląda na to, że masz wielbicieli.
A, tak, to mój fanklub.
Abre la reja.
¿A dónde lo llevas?
<laughs> Es una sorpresa.
Diviértete.
Liznąłem trochę hiszpańskiego. Z, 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 co to znaczy?
Wkrótce się przekonasz.
Te lo advertí. ¿Escuchaste?
¿Qué está mirando?
Nada, amigo.
Atrás! De este me encargo yo.
Bien.
Właściwie dokąd mnie prowadzisz?
Zobaczysz. Nie, nie. Nie to.
A, no dobra.
Panie przodem.
A, to wcale nie jest podejrzane. Ej, to chyba nie jest gabinet naczelnika.
Skręć w lewo.
Robi się.
Tędy.
Tędy?
To tutaj.
Dobra. Okej, zdejmij mi te obrączki.
Chcę procent.
Procent?
Od tego, co tam znajdziesz. Rozumiesz?
<laughs> Chwila, Vargas. Deal był taki, że tylko nas wprowadzisz.
Tylko? Nadstawiam dla was karku, gringos.
Tak, a Rafe sowicie opłaca twój trud.
Si.
Ale to za mało.
Miałeś tego nie otwierać.
Tak, miałem także nie brać łapówek, z nikim tu nie przychodzić i nie bić moich więźniów. Ale co robić?
O, ostrożnie z tym listem, ma trzysta lat.
Byłem członkiem załogi kapitana Avery'ego. Wiesz, kto to jest?
Był piratem.
Nie byle jakim. Zrobił największy napad w dziejach i nie dał się złapać. Sprawdziłem.
Świetnie. Czy możemy...
Ponad czterysta milionów dolarów w złocie i kamieniach. A to wszystko z jednego statku. Gunsway.
Tak. Dobrze, znam tę historię. Możesz do rzeczy?
Aha. Siedzę w najwyższej celi w hiszpańskim więzieniu. O, o, jest. Mam wielką nadzieję, że kiedyś odnajdziesz to piekielne miejsce, weźmiesz mój krzyż i odkryjesz rajskie bogactwa.
Co? Czego chcesz?
Rajskich bogactw!
Boże, to jest przenośnia.
O nie, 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 nie. Nie uwierzę, że jesteście w tym piekielnym miejscu, żeby szukać metafory. Chcę procent.
Dobra, zróbmy tak. Daj mi tam wejść i zbadać cele, a jeżeli jest tam cokolwiek po trzystu latach, dogadasz się z Rafe'em. No dawaj. List. Por favor.
Jak chcesz tam wejść?
Wspinaczka. No, chyba że ty wolisz to zrobić. Chciałeś procent.
Nie połam kulasów.
Hm. Taki mam plan. Masz to, o co prosiłem?
Tak. Schował to tam, pod stołem, przy tych skrzynkach.
Świetnie, dzięki.